Garaż to dodatkowy atut, który może znacząco zwiększyć wartość Twojego mieszkania i przyciągnąć większą liczbę potencjalnych nabywców. Ważne jest, aby jasno określić, czy garaż jest wliczony w cenę nieruchomości, czy też sprzedajesz go jako oddzielną własność. Warto również zadbać o przygotowanie niezbędnych dokumentów związanych z garażem, takich jak odpis z księgi wieczystej, dokumenty potwierdzające prawo własności oraz informacje o opłatach eksploatacyjnych. Jeśli nie masz pewności, jak prawidłowo uwzględnić garaż w transakcji, skonsultuj się z agentem nieruchomości. Profesjonalny agent posiada doświadczenie w sprzedaży nieruchomości z dodatkowymi udogodnieniami, takimi jak garaż, i zadba o każdy szczegół transakcji. Mogę Ci pomóc znaleźć odpowiedniego specjalistę, który poprowadzi cały proces sprzedaży, zwiększając szanse na szybkie znalezienie nabywcy oraz uzyskanie atrakcyjnej ceny. Dzięki temu będziesz mieć pewność, że Twoja oferta jest dobrze przygotowana i wyróżnia się na rynku.